Cześć, ja jestem Piotrek, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak robić lepsze zdjęcia smartfonem. Sami zauważyliście na pewno, że ostatnimi czasy jakby fotografia smartfonami jest bardzo mocno hypowana przez producentów sprzętu i są nawet nagrody odnośnie najlepszej fotografii telefonem. No, nie da się ukryć, że na przestrzeni ostatnich lat telefony dość mocno podbiły półkę, jeśli chodzi o jakość zdjęć. Nadal gdzieś z tyłu głowy zawsze mam, że najlepszy aparat, jaki można mieć, to jest ten, znaczy najlepszy aparat do zdjęć to jest ten, który ma się przy sobie, czyli zazwyczaj jest to telefon, a nie aparat za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy złotych. No bo telefon zawsze mamy przy sobie, więc warto umieć z niego skorzystać, żeby te zdjęcia wyglądały jednak nieźle. Co prawda elektronika robi za nas bardzo dużą część roboty, bo ona umie wszystko ładnie wygładzić, rozmyć tło i wszystko, ale jednak no, nie nauczy nas kompozycji, oświetlenia ani tego wszystkiego, więc warto o tym wszystkim wiedzieć. I o tym porozmawiamy sobie dzisiaj. Pokażę Wam też, jak w łatwy sposób takie zdjęcia obrabiać, żeby wyglądały jeszcze lepiej. Coś, od czego trzeba zacząć yy, i to jest w ogóle w fotografii, to jest jedna z najważniejszych rzeczy, bo dużo rzeczy można pominąć, jakieś efekty można dodać, światło można przyciemnić, rozjaśnić, dodać flary, w Photoshopie można zrobić całą masę rzeczy, ale coś, czego nie naprawimy tak łatwo, to jest kadrowanie. Musimy nauczyć się, w jaki sposób kadrować zdjęcia, żeby wyszło jak najlepiej. Zasada trójpodziału, z którą warto się zaznajomić, to jest ten taki grid, który Wam się wyświetla właśnie na ekranie. To nie są tylko jakby kreski, linie, które Was denerwują i je wyłączacie w telefonie czy w aparacie, bo Wam przeszkadzają. One mają konkretnie Wam pomóc w lepszym kadrowaniu zdjęcia. Najważniejsze w tym są cztery punkty, czyli cztery przecięcia tych linii. To są mocne punkty kadru i w nich należy jakby wedle zasady należy umieszczać rzeczy, które chcemy pokazać na zdjęciu. Czy to będzie postać, czy to będzie przedmiot. W tych miejscach trzeba go, trzeba, należy, należałoby według zasady go umieścić, żeby uzyskać jak najlepsze przykucie uwagi widza, dlatego że automatycznie nasz, nasz wzrok patrzy się w te punkty najmocniej i rzeczy, które się w nich znajdują, a nie powinny przyciągać naszej uwagi, będą to robić mimowolnie, bo tak mózg działa i po prostu. Więc o tym musimy pamiętać, żeby tego grida sobie w telefonie włączyć, bo może nam się przydać po prostu. Poza tym ten grid przydaje się do tego, kiedy chcemy robić na przykład zdjęcia symetryczne, czyli chcemy użyć jakby kompozycji symetrycznej, kiedy wszystko ma być równo.
To w tym momencie na przykład jeśli mamy dwa, dwie ściany budynków, czy dwie ściany, czy, czy jakby ciąg drzew, w tym momencie wiemy, że czy one są w równej odległości, czy jesteśmy na środku. I pamiętajmy o tym, żeby jeśli już używamy kompozycji symetrycznej, ten, tej centralnej, żeby to zdjęcie rzeczywiście było symetryczne, bo to, że to wszystko się zjeżdża, to nie zmienia faktu, że z prawej strony możemy mieć dużo za dużo rzeczy i wtedy to już nie jest symetria i jakby wzrok nam się trochę rozjeżdża. Tutaj warto wspomnieć też o kompozycji z rytmem, ale to jest już strasznie, jakby różnych <laughs> rodzajów kompozycji jest cała masa, o tym nie chcę się dzisiaj zagłębiać, ale warto tylko pamiętać o tym, że jeśli mamy na przykład ciąg słupków albo latarni, to to jest jakby, to jest nasz rytm i, i jakby nasz wzrok od początku aż w głąb kadru będzie się przemieszczał, szukając czegoś, na czym może się złapać. Czyli jeśli na przykład ktoś będzie stał między tymi latarniami, bądź będzie stał tam samochód, to automatycznie nasz wzrok pociągnie się po tych słupkach, latarniach, drzewach, czymkolwiek, aż dojdzie do tego jednego punktu. To się nazywa złamanie rytmu, ale to, mówię, to jest na zupełnie inny, inny film temat. Więc moja rada jest taka, żebyście włączyli sobie ten grid w telefonie, czy w aparacie, dzisiaj mówimy o telefonach, i żebyście nauczyli się z niego korzystać. Ja tutaj zaraz pokażę Wam parę zdjęć swoich, bo teraz to nie mam jak ich robić za bardzo, ale poprzednich parę zdjęć pokażę Wam, dlaczego zostały skadrowane w ten sposób, bo te linie również bardzo fajnie nam oddzielają na przykład linię horyzontu i to również mamy wtedy informację o tym, że jest równo i, i że jest w, w, w odpowiednim miejscu, tak jak powinno być, ale tak jak mówię, o tym powiemy sobie za chwilę. Druga ważna rzecz, która jest bardzo ważna przy tym wszystkim, to jest oświetlenie. Bo jeśli robimy sobie zdjęcia, czy komuś zdjęcia na Instagrama na przykład, robimy zdjęcia telefonem, to zadbajmy o to, żeby mieć fajne, miękkie oświetlenie. To jest to, o czym też mówiłem przy portretach. I to jest bardzo ważne, dlatego że możemy mieć telefon, który świetnie sobie radzi w nocy i wykręca, może mieć I S O nie wiadomo ile, ale te zdjęcia będą płaskie, jeśli robimy je przy zwykłej jakiejś lampce podsufitowej, zwykłym żyrandolu, który po prostu rozprasza nam światło. Jeśli chcemy zrobić fajny portret nawet telefonem i jesteśmy w domu, to podejdźmy do okna, ustawmy się bokiem, żeby to światło padało nam z jednej strony twarzy, tak jak pokazywałem właśnie przy portrecie, i wtedy uzyskamy bardzo fajne efekty. Jeśli mamy na przykład tak jak ja mam tutaj, czyli białe, białe firanki, takie gładkie, one mogą robić jako świetna dyfuzja właśnie, czyli będą nam rozpraszać to światło, ono nie będzie takie ostre. Jeśli robimy zdjęcia w, jakby na dworzu, kiedy świeci nam bardzo ostre słońce, spróbujmy się schować do cienia, spróbujmy odwrócić się, żeby to słońce nie świeciło nam na twarz, a świeciło nam w tył głowy i wtedy trochę rozjaśnić to zdjęcie.
bo nie będziemy mieli takich ostrych cieni na twarzy, chyba że to chcemy uzyskać, no to wtedy spoko, ale pamiętajcie, oświetlenie jest bardzo ważne. Taki tip mam, Wam mogę dać na mieście, czasami znajdują się jakieś neony w witrynach sklepowych czy coś takiego. Bardzo fajnie jest to wykorzystać, jeśli chodzi właśnie o oświetlanie twarzy, bo dajemy taki, taki inny efekt, czy możemy użyć latarki, jakiejś tam bibuły do tego, żeby trochę inny kolor dać na twarz. Dużo jest pomysłów, warto być kreatywnym i warto z tego wszystkiego korzystać. Kolejną rzeczą, o której warto wiedzieć, jeśli chodzi o robienie zdjęcia smartfonem, jest to, żeby patrzeć inaczej niż wszyscy, bo wiecie, jak jesteśmy gdzieś w Warszawie, załóżmy, w centrum, mamy Pałac Kultury, to ten Pałac Kultury został fotografowany po prostu milion razy i za każdym razem praktycznie wygląda tak samo, z wyjątkiem zdjęć, które robią zazwyczaj fotografowie, czyli inne ujęcie na tą samą rzecz. Zazwyczaj jak patrzymy, no to patrzymy z wysokości, tak nie wiem, metr pięćdziesiąt w górę do dwóch metrów, w zależności od wzrostu, ale zazwyczaj nie patrzymy na zdjęcia od dołu. Zazwyczaj nie, jakby wiecie, no nikt nie leży na chodniku i nie, nie patrzy na, na świat w ten sposób. Spróbujmy zrobić zdjęcie w ten sposób, właśnie z samego dołu, czy za na przykład drzew, czy, czy za, za jakiegoś krzaka, za jakiegoś obiektu. E, tak jak ja na przykład też Wam pokażę, bo jest zdjęcie, mam właśnie Pałacu Kultury z między budynków, gdzie on tylko wystaje między dwoma wieżowcami. E, wygląda to inaczej i to jest trochę inne ujęcie na to, co można zrobić. I przy tym bardzo fajna rzecz, jeśli jesteście na, na zewnątrz i robicie zdjęcia, a padał deszcz i macie mokrą ulicę, to świetnie jest to wykorzystać, szczególnie wieczorem, bo wszystkie światła się w tym będą odbijały. Zwróćcie uwagę na to, że filmy hollywoodzkie, jeśli mamy ujęcia w nocy na miasto, na miasteczko, zawsze ta ulica nigdy nie jest sucha. Ona zawsze jest mokra, zawsze jest bardzo kontrastowa, wszystko się od niej odbija, ona jest specjalnie jakby spryskiwana po to, żeby uzyskać jeszcze większy kontrast, że jeśli mamy ujęcie właśnie na jakiś zajazd czy jakąś restaurację, która ma neon w szyldzie, żeby ten neon jeszcze bardziej się odbił od tej kałuży. Więc szukajmy kałuż i najlepiej wieczorem, bo możemy uzyskać wtedy najlepsze efekty. O czym jeszcze warto pamiętać przy fotografii smartfonem, to jest statyw. Ja Wam tu pokażę, to jest jeden z już trochę, nie, ta, nie jakiś najtańszy, ale w miarę okej statyw, yy, trochę zakurzony, Boże. Yy, Manfrotto, zwykły statyw, który możemy sobie gdzieś postawić na murku. Mamy tutaj uchwyt na telefon, więc możemy zrobić zdjęcie nieporuszone, bo duży, jakby duży problem jest zdjęć telefonem jest taki, że Jeśli nie mamy ustawień manualnych, no to te zdjęcia są poruszone, rozmazane, czy jakiekolwiek. Może mamy na przykład tryb timelapsowy, czy z długim naświetlaniem, no to bez czegoś takiego po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić. To jest koszt tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, a warto coś takiego mieć, bo zawsze mamy pewność, że to zdjęcie, nawet jeśli trzymamy je w ten sposób, a nie w ręku, to zdjęcie wyjdzie dużo lepsze niż gdybyśmy trzymali telefon w ręku. Kolejną ważną rzeczą jest to, że jeśli mamy taką opcję, to warto w telefonie włączyć tryb manualny, żebyśmy mieli chociaż minimalną kontrolę nad tym, co się dzieje ze zdjęciem. Jeśli jesteśmy w stanie zmienić czas naświetlania, przysłony czy I S O, to jesteśmy w domu, bo jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo rzeczy, nawet jeśli to jest w miarę okrojone, bo telefony nie obsługują aż tak dobrze tych ustawień manualnych, jeśli w ogóle je mają. W iPhone'ie to jest chyba tylko zmiana naświetlenia, czy jaśniej, czy ciemniej, ale to zawsze jest coś. Warto pamiętać o tym, żeby zdjęcia obrabiać, bo nawet z telefonu można uzyskać świetne efekty. Ja mam jeden tutaj z plakatów, które mam w domu, jest i również w mojej książce, jest zrobione telefonem. Nawet parę zdjęć tam było zrobione telefonem, dlatego że akurat właśnie przy sobie miałem telefon, a była jakaś fajna sceneria, jakiś, jakiś fajny można było krajobraz zrobić, niebo było w dziwnym kolorze i można było zrobić bardzo fajne zdjęcie, nie miałem nic przy sobie, więc zdjęcie zrobiłem smartfonem i różnica między przed a po obróbce jest kolosalna. Więc yy, wiem, że wiele osób korzysta jedynie z obróbki jakiejś tam na Instagramie czy na Facebooku, z jakichś domyślnych filtrów, sepi czy czegoś takiego, kiedyś to było strasznie popularne. I, i to jest za mało. Ja polecam jeden program, który jest za darmo, ma też opcję płatną przy subskrypcji, ale ma, ma jakby wersję darmową, nie ma z tym żadnego problemu. Jest to Lightroom Mobile. On ma całą masę świetnych funkcji. Nawet w tej podstawowej wersji jesteśmy w stanie wyciągnąć z tych zdjęć całą masę rzeczy, których zazwyczaj nie mają inne programy, no bo Adobe swoje algorytmy, swoje, wiecie. I zaraz Wam to pokażę, w jaki sposób możecie zdjęcia, które no, wygląda całkiem nieźle, zrobić zdjęcie, które wygląda naprawdę dobrze i dzięki temu możecie mieć, nie wiem, więcej lajków na Instagramie, czy, czy po prostu Wam się to zdjęcie będzie podobać i będziecie chcieli je wydrukować sobie gdzieś, powiesić w domu. Co o tym też kiedyś powiem, dlaczego warto drukować zdjęcia i dlaczego warto je gdzieś mieć poza dyskiem, ale to kiedy indziej. To dobra, to zobaczmy, co będziemy w stanie zrobić z paroma zdjęciami. Parę zdjęć tutaj dla Was przygotowałem. E, tutaj mamy głównie krajobrazy, nie mam portretów, bo nie robię portretów telefonem jakoś tak po, po prostu. E, te zdjęcia w dużej mierze są już obrobione, ale pokażę Wam efekt przed i efekt po obrobieniu. E, weźmy sobie jeden z krajobrazów, jakie zrobiłem. Tak to wygląda.
To zdjęcie samo w sobie przed obróbką nie wyglądało w ten sposób, a to jest właśnie jedno zdjęcie, które, o którym mówiłem, które mam tutaj na ścianie, e, które po prostu zostało zrobione telefonem, bo akurat były takie warunki, że wyglądało to fajnie, a ja nie miałem przy sobie aparatu, więc robiłem je telefonem. To jest zdjęcie po obróbce, możemy sobie przywrócić ustawienia i tak to zdjęcie wyglądało przed obróbką. Więc nadal to zdjęcie samo w sobie nie wygląda źle. Widać, że niebo ma bardzo fajny gradient od żółtego aż po niebieski, chmury są ładnie pokolorowane. Natomiast no, jest takie płaskie, no, jakby nikogo by to nie porwało, więc zobaczmy, co jesteśmy w stanie z tym zdjęciem zrobić, używając zwykłej, standardowej wersji Lightrooma, yy, niepłatnej. Ja tutaj specjalnie się wylogowałem ze swojej, yy, ze swojego konta, żeby nie używać przypadkiem <laughs> opcji, które nie są dostępne na zwykłym, niepłatnym Lightroomie. Więc przejdźmy do zakładki Light. No i tutaj mamy kontrolę nad ekspozycją, kontrastem, highlightsami, cieniami, bielami i czerniami. Ja zacznę od podkręcenia trochę kontrastu. Tu widzimy, że nie za bardzo się coś dzieje. Jeśli przytrzymamy na ekranie, to widzimy before and after, więc widzimy, że trochę ten kontrast nam podskoczył. Ściągnąłbym trochę mm, czernie i cienie, żeby to zdjęcie było trochę ciemniejsze tutaj na dole, żeby nic nie odciągało uwagi od tego, co się dzieje. Przy okazji wyciągnęliśmy trochę po lewej stronie bardzo fajnie w tych odbiciach galerii, jak to wygląda. Czy tutaj coś więcej? Bardzo ważny suwak w sumie to jest, są, to jest highlights, to znaczy to jest to, żeby móc ściągnąć właśnie trochę informacji z bardzo jasnych partii zdjęcia, co daje nam to, że właśnie będziemy w stanie wyciągnąć więcej informacji tego, co tam się znajdowało. Jak widzimy, jak ściągniemy to do końca, no to wygląda bardzo nienaturalnie i dziwnie to zdjęcie, więc ja zjadę tylko trochę i zaraz y, pójdziemy dalej. Ja zazwyczaj, ja mam taką manierę odnośnie obrabiania zdjęć, że ja dodaję trochę y, vibrance, czyli, czyli jakby jaskrawości trochę dodaję, y, a zmniejszam nasycenie. Przy tym zdjęciu akurat nie chcę tego robić, ale tutaj trochę vibrance możemy podkręcić, te kolory będą trochę żywsze. Przechodzimy do zakładki Effects i tutaj przy takich właśnie krajobrazach jedna z opcji, które, dla których Lightroom jest po prostu najlepszy, to jest Dehaze. Efekt Dehaze ma dawać nam to, że zwiększa przejrzystość powietrza, czyli usuwa tą mgłę, jak sama nazwa mówi, przez co jesteśmy w stanie wyciągnąć dużo więcej niż normalnie ze zdjęć. Nie możemy z tym przesadzać, bo jeśli damy go na maksa, to zdjęcie wygląda w ten sposób, no nie za korzystnie, ale jeśli damy go odpowiednio, czyli żeby wyciągnąć jednak trochę, do, do, jak sami zobaczycie, wyciągnąć więcej koloru z tego nieba, e, przy okazji ściemniając nam ciemne partie, to trzeba uważać z tym, bo to można naprawdę w różne jakieś takie zafarby polecieć i zdjęcie w ten sposób wcale nie jest fajne. Więc trzeba go dać tak, tak z umiarem, ja dam tak koło trzydziestu, czterdziestu. No i już widzimy, że to zdjęcie z takiego płaskiego zrobiło nam się takie ładne, kolorowe.
Dodatkowo ja zawsze do swoich zdjęć daję trochę clarity, tak gdzieś z dziesięć. dziesięć to jest, myślę, spoko, bo to wtedy nam bardzo mocno wyostrza nam zdjęcie w taki jakby nienaturalny sposób, więc z tym trzeba uważać, szczególnie przy portretach. Na twarz trzy to jest, to jest łoboże, świat i ludzie, naprawdę. Dobrze. Dalej możemy, ja zawsze dodaję trochę winiety, tylko że jak widzicie, jak dodamy winietę, to się robi nam takie kółko, więc ja zawsze winiety daję tak koło dwudziestu pięciu, dwudziestu, ale żeby to nie było takie, to mamy coś takiego, taką opcję, yy, która nam wygładza tą winietę. Mo-, może być, możemy <laughs> zrobić takie kółko, no ale, ale po co? Jak damy to zupełnie w prawą stronę, to widzimy, że w tym momencie bardzo mocno nam się to rozjaśniło i sami widzicie, że ta winieta jest, ale jest taka delikatna. Co prawda winieta to jest defekt obiektywu, ale przy niektórych zdjęciach pasuje, tylko trzeba uważać, bo jeśli layout na Instagramie jest biały, to widać później, że te zdjęcia są takie właśnie, więc z tym też trzeba, trzeba uważać. Dalej mamy zakładkę Details, tu możemy sobie trochę to zdjęcie wyostrzyć albo zredukować szum, ale my tego robić nie będziemy. No i możemy zredukować, na przykład tutaj widzicie Enable Lens Corrections, czyli obiektyw w iPhone'ie trochę beczkuje, więc możemy go wyprostować. No, możemy, nie musimy, możemy też również chromację, chromatic aberration. Możemy również aberrację chromatyczną zlikwidować, jakby tak systemowo zlikwidować, żeby on nam... Nie zawsze to widać, to na bardzo kontrastowych, nieważne. O tym kiedyś in-, kiedy indziej. Mamy tutaj również filtry. Filtrów jest cała masa. Filtry na sharpening, filtry na gaina, filtry na, na curve'a. Co prawda widzę, że tutaj nie jesteśmy w stanie tego obsługiwać sami. W sensie w tej podstawowej wersji nie mamy w ogóle, w tej mobilnej Lightroomie nie mamy krzywych jakby takich samych w sobie. Tu są krzywe. Możemy sobie krzywe zmieniać, jednak możemy, więc spoko. Możemy sobie dostosowywać krzywymi zdjęcie. Ja nie chcę tego robić. Średnio korzystam z krzywych. Wiem, że to daje dużo, ale, ale średnio z tego korzystam. Jeśli wejdziemy sobie w Colors, to tutaj klikniemy w tą ikonkę, możemy zmieniać nasycenie poszczególnych kolorów, czyli jeśli chcielibyśmy na przykład mniej pomarańczowego mieć na zdjęciu, no to możemy je zmniejszyć i w tym momencie mamy zdjęcie wyglądające w ten sposób, albo możemy zwiększyć nasycenie niebieskich kolorów, tak? Niebieskich takich, niebieskich takich i widzimy, że to zdjęcie, tylko ten konkretny kolor nam się zmienia. Więc sami widzicie, to jest trochę teraz przekoloryzowane, trochę przesadziłem z tym zdjęciem, ale sami widzicie, że przed i po jest ogromna różnica. Przejdźmy do jakiegoś innego zdjęcia.
Okej, <laughs> jeszcze raz wracając, jak widzimy, mamy tu kompozycję centralną, ale widzimy, że to zdjęcie jest trochę krzywe. Ja mam astygmatyzm i masa rzeczy jest krzywe po prostu. Mamy tutaj opcje różne, jeśli chodzi o dostosowanie, właśnie prostowanie tego zdjęcia. Jak widzicie, on sam nam trzyma, żeby to zdjęcie zawsze było, jakby, żeby trzymało swój kształt, żeby, żeby po, po prostu je przycinamy. Jest opcja automatycznego przeskalowywania, w sensie automatycznego prostowania. Widzę, że on średnio się, jakby Lightroom w tym momencie średnio sobie z tym radzi. Dodatkowo tutaj również widzimy siatkę, jak to wygląda. Jeśli chcecie wrzucać zdjęcia na Instagrama, pamiętajcie, że muszą mieć proporcje cztery na pięć, bo Instagram tak ma, więc tego trzeba się stosować, wtedy zdjęcia w tym wide nie będą ścinane. Ale to tak swoją drogą. O, tutaj też widzicie tego grida, więc staramy się dostosować to zdjęcie. Widzimy, że nadal jest krzywo, więc je prostujemy, żeby było ładne, prosto, ładnie prosto, ale tak jak widzicie, jest ładnie prosto, ale jest, jest bokiem. W sensie z jednej strony jest więcej niż z drugiej, więc musimy je trochę przeskalować. Ja nie lubię skalować zdjęć po zrobieniu zdjęcia, bo nie po to jestem fotografem, żeby nie umieć zrobić zdjęcia od razu, ale takie delikatne przeskalowanie czy wyprostowanie to jeszcze nie jest źle, jakbym musiał całe zdjęcie przeskalować w ogóle, żeby wyglądało zupełnie inaczej, to już bym miał z tym problem, w sensie jakby tak moralnie. No ale nieważne. Więc załóżmy, że to zdjęcie teraz jest prosto, klikamy Done i mamy zdjęcie, które jest prosto. Zobaczmy, co jesteśmy w stanie z tym zdjęciem zrobić. Ja na takich zdjęciach, to są jedne z moich ulubionych zdjęć, dlatego że ja bardzo dużo robię ar- architektury i po prostu lubię te zdjęcia. Więc tutaj mam już taki jakby swój styl pracy, zawsze z, przyciemniam trochę czernie, zmniejszam cienie, więc dodamy sobie tu trochę kontrastu, zmniejszymy trochę highlights, żeby wyciągnąć coś tam z tych dolnych partii. Ekspozycji nie ruszam, bieli nie ruszam, przechodzę do koloru, zmniejszam nasycenie. Jak widzicie, jak zmniejszymy nasycenie całkiem, no to zdjęcie będzie czarno-białe, ale ja zmniejszam nasycenie tak trochę i zwiększam właśnie vibrance, co daje nam taki dość specyficzny look, kiedy kolory są jakby bardzo mocno jaskrawe, ale z drugiej strony nie są nasycone. Ja, ja jakoś lubię ten look, to jest taki mój styl. Widzimy, że zdjęcie z takiego zrobiło nam się już trochę, trochę ciemniejsze. Bardzo fajnie to wygląda moim zdaniem, e, więc możemy to zostawić w ten sposób. Tutaj mamy jeszcze parę zdjęć. E, mogę Wam tylko pokazać, jak one wyglądały przed oraz po obróbce. Tutaj również mamy niebo, również zrobione telefonem. Przed wyglądało tak, czyli nic specjalnego, nie oszukujmy się, po prostu niebo, które gdzieś tam ma jakiś kolor, ale no, telefon nie jest w stanie tego tak zrobić. Po wyciągnięciu bardzo mocno wygląda w ten sposób. Wygląda fajnie, nie nadaje się moim zdaniem, żeby je gdzieś powiesić, czy żeby je drukować, ale nadaje się, żeby je sobie wrzucić na Instastory czy na Instagrama po prostu.
Więc jak sami widzicie, zdjęcia smartfonem wcale nie muszą być nudne i takie jak zwykle i po prostu zrobione, bo nie mieliśmy przy sobie aparatu. Szczególnie dla osób, które nie zajmują się fotografią, może być to początek tego, żeby zainteresować się zdjęciami, tym, w jaki sposób lepiej komponować zdjęcia, w jaki sposób lepiej je oświetlać i co najważniejsze, w jaki sposób je obrabiać. Dlatego, że jeśli interesujecie się fotografią albo zaczynacie się tym interesować i jeszcze robicie zdjęcia telefonem, bo nie macie aparatu, czy macie jakiś słaby aparat, czy nie chcecie kupować aparatu, to nauka obróbki zdjęć już na etapie telefonu to jest świetny start na to, żeby nauczyć się głębokiej obróbki zdjęć już przy robieniu zdjęć aparatem. Więc jeśli nie macie sprzętu, nie załamujcie się, bo nadal możecie robić piękne zdjęcia, wystarczy po prostu wiedzieć jak. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki za, za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. Napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o tym temacie. Czy jakkolwiek się Wam to przydało, czy robicie zdjęcia tylko telefonem, czy na przykład i aparatem, i telefonem, czy w ogóle nie akceptujecie <laughs> zdjęć smartfonami. Chętnie poczytam Wasze opinie. A o czym będzie następnym razem? Zobaczymy już niedługo. Trzymajcie się ciepło, cześć!